Cześć widzowie, jestem Maurox i dzisiaj będziemy oglądali, jak kotek pokonał babcie, babkę, tą wiecie, z gry, gierki I Am Cat. Yy, I to wszystko będzie dzisiaj działo w takich okularach. Yy, napiszcie w komentarzu, jak one się nazywają. Zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Możecie napisać w komentarzu propozycję, jaką gierkę chcielibyście u mnie na kanale. A może chcielibyście, żebym nagrał właśnie gierkę w okularach I Am Cat yy, tvr -y. Wie, Wiecie o co chodzi, nie? Dajcie znać w komentarzu. Że jak to byście zostawili sto łapek w górę, to ja bym to nagrał dla was. Ciekawa propozycja. Zaczynamy! Jest babka! Jest i babka! Ona mówi, że robi to całkiem nieźle. Au, nikt... Oooo! Coś... O wow! Dlaczego? O, oni się pokłócili chyba teraz! No pokłócili się, ale ktoś do nich przyszedł O, -o, -o kotek jest przerażony, bo jakiś znajomi chyba babci przyniósł psa no, do opieki! Huh? <laughs> kotek mówi, że nie chce żadnych kłopotów, ale tu się zacznie cyrk dopiero. <laughs> babka chciała w kotka uderzyć do czego To jest jej kot! Oj, tu się zacznie dopiero. Jest i to akwarium z tej gierki. Ojejku nie no! To zawsze kot rzucał tą rybką z akwarium, a teraz to babka zrobiła! No nieźle! Ale jest bitka normalnie! A co, co to za robot? To, to zostało dodane w aktualizacji, bo nie wiem w sumie. Dlaczego ta babcia chce was tego kołtka uwięzić no! Patek głodny o co, jest ukradeno żarcie? A p p przecież to. Żarcie dla kota. Nie dla psa. Oni nie mają tego samego jedzenia, prawda, widzowie? Nie wiem co. O kurczę. Kotek ma specjalną broń. Patrzcie na to. <grystanie> <grystanie> Babka jeździ na piesku teraz. No nieźle.

To no właśnie, babcia będzie zatruta. Ona by teraz musiałam mleko wypić, tak jak w Minecraftzie, żeby zdjąć z siebie efekty, widzowie.

Nawet babka nie reaguje na ulubiony taniec! I teraz on widzisz to jedzenie, czy to ty przygotowałeś!

do you think, Granny? Do you want to play with me like old times? You'll feel my wrath! Wow! Did you She's not even paying attention to me. She doesn't want to play with me like she used to, but I should at least try to get her to do it again. Let's play a game, Granny. What? Get off the couch! You don't have to be so rude. Why don't you ever let me relax? Because I'm boring you You're cute and

Potek znowu się wsoci. A babcia go tylko bije z patelni. No nieźle. Today, <laughs> <laughs> Ojku, przepraszam. O tu się dzieje teraz? Ja jestem zmulony, widzimy przepraszam. O co oni się zaraz kłócą tak się zastanawiam? Czy on wziął co jest? To mi tu lata tak się zastanawiam, coś za oknem. Co to jest deadiego? Może dogi powiedział, że piesek Zobaczcie jak już, jak mu ślinka pociekła od razu na tą ten, ten, na tą kość. Ja czym on to podgrzewa? Zaraz pożar będzie normalnie. Babcia z gasicą przyszła. Dlaczego babcia bym miała się z nim pobawić mięsem? No, ja nie rozumiem tego. Nie mogę się na ciebie złościć. Ale kochana jest ta babka, mimo wszystko dla niego. A w ogóle ja widziałem, że w nowej aktualizacji tej gierki, im Cat, można normalnie odciąć fryzurę babci odciąć jej tego koka, którego ona nosi. To jest mocne, naprawdę. Albo można zalać jej mieszkanie. What is it? It's just a out Come with me, let's keep playing together. Would you? Let's go. Wakey, wakey. It's a little weird to take a nap like this. Some massage in the forehead may help. Whatever. I'm a little bit hungry right now. Uh oh. I'm having a little bad news today, huh? I think there's no other choice. Granny, I don't no water or food. Wake up at once and feed me, please. Granny. o well, I think I could take a little nap too, my dear old woman. I hope she wakes up soon. I'm more bored than hungry for now. Huh? She's still sleeping? Ona myśli, on cały czas myśli, że ona zaraz obudzi, jej tam ujedzonka i piciu. A babci się znowu coś stało, tylko nie wiem co. boli go brzuszek z głodu. Can't keep going on with this hunger, Granny. Why don't you wake up? Is it because of your teeth? Let me fix that then. Okay, let's see if this works. Open your mouth, young lady. Ah, uh, yes, perfect. Are you happy with your teeth now? I hope you wake up soon. I'm starting to miss you. Don't understand what's happening. No, mokur, oh me from inside what should I do why doesn't she wake up what's going on granny I'm starving I'm really scared somebody help me please'm to feeling too weak nowadays but there's no hope for me not anymore granny the only thing I wanted was your attention I'm sorry for bothering you with that so just let me be close to you just for a moment can you

Czy to jest ten kotek? Ja że to mięso! jest jakaś chyba postać, nie widzę... No, nie wiem, napiszcie w komentarzu o tym. już jest zupełnie inna scenka, to nie jest już ten kotek. To już coś innego. Tak, no to już nie będzie tego. Dobrze, widzowie, to będzie na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Link macie w opisie do filmu, na który reagowałem. Możecie sobie jeszcze zobaczyć do końca sami, jak chcecie. Będę się z Wami żegnał. Pamiętajcie, żeby stawić łapeczkę do góry, subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. U!